Lekcja pod tytułem Przekształcanie wykresów funkcji. Na tej lekcji pokażę, jak robi się wykresy funkcji wartość bezwzględna z f od x oraz wykres f od wartości bezwzględnej z x. Radzę przedtem obejrzeć ten film, który tutaj zaznaczyłem na zielono, czyli symetria względem osi układów współrzędnych. On może się przydać. No ale zaczynamy. Jak zrobić wykres funkcji wartość bezwzględna z f od x? Tak naprawdę sprowadza się to do trzech kroków. No, krok pierwszy naturalny. Rysujemy po prostu wykres funkcji f od x, na chwilę zapominając o wartości bezwzględnej, po prostu samo f od x. No i tutaj narysowałem jakiś przykładowy wykres funkcji f od x, ten na pomarańczowo. Albo go rysujemy, albo już go mamy w zadaniu, ale na to samo wychodzi, prawda? Teraz punkt drugi. Tę część wykresu funkcji f od x, która leży na osi albo na osi x albo ponad nią, zaznaczę, to jest oś x, to jest oś y, czyli to wszystko, co leży ponad osią lub dokładnie na osi, zostawiamy bez zmian. Ta nasza nowa funkcja, bo powiedzmy, że dążymy do funkcji, którą ja oznaczę o, na zielono, moduł z f od x, no takie zazwyczaj jest nasze zadanie, to ta na, nasza nowa funkcja będzie się właśnie składała z tego, co w punkcie drugim, czyli zostawiamy to, co jest nad osią x, nad, oraz na osi x, czyli no te punkty, które, może je, o, to jest ten punkt w naszym wypadku i ten punkt. One też będą należały do wykresu moduł f od x. I teraz dopiero przechodzimy do punktu trzeciego. Tę część wykresu, która leży pod osią x, czyli o to wszystko, co tu jest na dole, odbijamy symetrycznie względem osi x. O tym, jak się odbija symetrycznie, mówiłem w tym filmie, o którym, e, który polecam e, na początku tego, więc radzę o, o symetrii sobie obejrzeć, a teraz ja ją po prostu zrealizuję, tą symetrię. Jakiś cieńszy wezmę sobie. Symetrię realizujemy w ten sposób. Biorę sobie, muszę odbić to wszystko, co jest pod osią x, symetrycznie względem osi x. Wybieram sobie punkty charakterystyczne, to są te punkty przełamań zazwyczaj. Akurat w wypadku funkcji, która jest łamana, to jest banalne. I teraz robię symetrię na drugą stronę. Trzy kratki pod osią, no to i trzy kratki nad osią. Pierwszy punkt. Drugi punkt. Jedna kratka pod osią, no to jedna kratka nad osią. No i trzeci punkt. Cztery kratki pod osią, tylko rysuj to ładniej niż ja, prawda? I cztery kratki nad osią. I tu mamy kolejny i ostatni już punkt przełamania. Pamiętamy, o te punkty leżą na osi, więc też należą, będą należały do tej nowej funkcji, do funkcji moduł z f od x.
I teraz jak już narysowałem, przerzuciłem sobie te punkty, no to teraz już po prostu rysuję funkcję. Zrobię to jakąś taką, jakimś takim pogrubionym kolorem, żebyś to dobrze widział. O, po pierwsze łączę to. Tak, ciach, ciach i ciach. I to jest to właśnie, co uzyskałem przez odbicie symetryczne względem osi x. A teraz uwaga, także ta część funkcji, ta stara można powiedzieć część funkcji f od x też należy do funkcji moduł z f od x. To wszystko, co na to jasno-zielono tutaj narysowałem, to jest właśnie moduł z f od x. Czyli to, co miałeś u góry nad osią x, zostawiasz, a to wszystko, co było pod, robisz symetrycznie, przerzucasz do góry. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić w wypadku, gdy ta wykres funkcji no nie jest łamaną, tylko, proszę bardzo, o, tutaj mamy taki wykres funkcji, kiedy no, to jest krzywa, ale zachowujemy się dokładnie na tej samej zasadzie. To wszystko, co jest nad, oczywiście zostanie, natomiast musimy przerzucić to wszystko, co jest pod, przez symetrię względem osi x. No to jak też wyznaczamy sobie, to też mówiłem, jak to się robi na tym filmie o symetrii. Też wyznaczamy sobie punkty charakterystyczne. Tutaj punkty przełamania krzywej. To są takie punkty charakterystyczne. Tutaj jest jeden taki punkt, no to proszę bardzo. trzy było pod osią, no to trzy jest nad osią i już przerzuciłem ten punkt. Oczywiście te punkty, które leżą na osi, też należą do, będą należały do tej nowej funkcji i rysuję. Postaram się to jakoś ładnie narysować. Ciach. I oczywiście o, powinien to ładnie pociągnąć po tym pomarańczowym, ale tak średnio mi się udało. I to jest f od x, podczas gdy to, co było pomarańczowe, to było po prostu f od x. A jak, jak widzisz, procedura jest dokładnie taka sama, czyli to, co jest u góry nad osią x, zostawiamy, a to, co jest pod osią, odbijamy symetrycznie względem x. Ok, koniec tej części, przejdźmy do następnej. No i teraz druga część lekcji. W tej części lekcji opowiem, jak zrobić wykres funkcji f z wartość bezwzględna z x. Pierwszy krok jest taki sam, czyli rysujemy wykres f od x, albo już go mamy. Często w zadaniu już będzie. Nasz pomarańczowy, ten tutaj ta łamana, dokładnie ta sama łamana co kilka minut temu, to jest nasze f od x. Teraz punkt drugi. Ta część wykresu, która leży na osi lub na prawo od niej, czyli o wszystko tutaj, od osi y, może oznaczę, to jest oś y, oś x oczywiście. Wszystko to, co jest na osi i na prawo, pozostawiamy bez zmian.
I teraz znowu tą częścią też tą na prawo się interesujemy, bo ta część, która leży na prawo od osi, odbijamy ją symetrycznie względem y. Czyli to wszystko, co jest na prawo, trzeba też jeszcze dodatkowo odbić symetrycznie względem y. No to odbijam w takim razie. Biorę sobie punkt charakterystyczny. On jest na prawo od osi y o jeden, no to jego odbicie jest na prawo po lewej stronie. Drugim punktem oczywiście jest to, co leży na osi. Tutaj jest bez zmian i to jest trzeci punkt. Ile on jest na prawo? Policzmy sobie. dwa, cztery, sześć, siedem. No to na lewo też musi być siedem. I jadę zatem dwa, cztery, sześć, siedem. Gotowe. No i teraz muszę tylko zrobić wykres. Wezmę znowu jakąś grubą krechę. No to łączymy punkty charakterystyczne. To oczywiście powinny być odcinki. Na ile mi to piórkiem wyjdzie, to się okaże. O, pierwszy odcinek łączę punkty. Drugi. I to jest ta część, którą uzyskałem przez odbicie symetryczne na lewą stronę względem osi Y. No i teraz jadę dalej. Po tej części, którą pozostawiłem bez zmian. To jest dokładnie o to. I to jest f od wartość bezwzględna z x. Jeszcze pokażę, jak to zrobić na e, krzywej. Proszę bardzo, przewijam się do krzywej. To jest dokładnie ta sama krzywa, co w poprzedniej części lekcji. Oznaczmy sobie, to jest oczywiście f od x. Zasada jest ta sama. Mam wykres, tylko teraz jak przerzucić yy, względem osi y. Oczywiście oś Y, oś X. Punktu charakterystycznego szukam, oczywiście on będzie tutaj. Proszę bardzo, jest tutaj. I przerzucam go symetrycznie względem y. O ile? No o dwa. Pierwszy punkt charakterystyczny, a teraz drugi. Ten punkt jest punktem charakterystycznym. Przerzucamy o dwa, cztery, sześć, osiem. Dojechałem do Y, no to teraz też dwa, cztery, sześć, osiem. O, i tutaj jest jego odbicie. No to teraz trzeba narysować. Będę się starał ładnie krzywą narysować. No to jedziemy. Ciach, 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 ciach. O, bęc. Tak, średnio na jeża wyszło, bo prawie odcinek narysowałem, a to powinna być krzywa. Myślę, że tobie wyjdzie ładniej. No i oczywiście teraz ciąg dalszy to jest to, co pozostało bez zmian na prawo od osi Y. O. I mamy na jasno-zielono f od wartość bezwzględna z x. Tak oto się rysuje te wykresy funkcji. Pokazałem to, jak to robić, musisz sobie trochę poćwiczyć, jak sądzę, ładniej ci wyjdzie niż o mnie tutaj, zwłaszcza przy krzywych tutaj ręka musi być bardziej sprawna, no ale mam nadzieję, że to było w sposób zrozumiały pokazane. No i koniec tej lekcji.